Po raz drugi na indywidualnej wystawie w Wałeckim Centrum Kultury zaprezentowała się Katarzyna Aftyka, która zaprosiła publiczność do niewielkiego fragmentu swojej prywatności.
Tytuł wystawy Intymność, prywatność. Myślę, że jeżeli ktoś tutaj jest, to wie, o co chodzi. To jest moje życie, moje dzieci, moja prywatność. A jeżeli chodzi o kicz, no to myślę, że jest tutaj trochę kiczu, ale dla mnie to nie jest nic negatywnego.
Całą wystawę można by śmiało podzielić na kilka mniejszych wystaw ze względu na różnorodność użytych technik.
Tutaj technik jest bardzo dużo. Zaczynając od malarstwa akrylowego, obrazy są malowane płasko, jakby tak szablonowo. Są tutaj różnego rodzaju kolaże, są tutaj dekoracje, gotowe rzeczy, poduszki są gotowe, ja ich nie robiłam, one mi pasowały do całości. To znaczy nie zwracam uwagi za bardzo na technikę, tylko jakby na całość i, i, i połączenie jakby takiego klimatu w tej wystawy. Także jest tu bardzo dużo technik, są, jest, jest drut kolczasty, są klatki, są sierści. <laughs> Także przede wszystkim kolaż i malarstwo i dekoracje.
Aranżacja wystawy prezentująca wszystkie prace jako całość zwracała na siebie uwagę od samego początku, kiedy publiczność mogła wejść do sali klubowej. Talent autorki docenił już we wczesnych latach jej edukacji nauczyciel i wałecki artysta.
Zwróciłem uwagę na aranżację przede wszystkim, bo jeśli aranżacja jest właściwa, czyli bardzo dobra, no to i odbiór będzie też inny. I tutaj ta tematyka dziecka się przewija i z tym związane wszystkie kompozycje. Dziecko śpiące, dziecko płaczące, tutaj różne przedmioty, które tutaj są wykorzystywane przez matkę w czasie rozwoju dziecka, w czasie jego wychowywania. Także to wszystko jest tak logicznie powiązane, że można powiedzieć, że żeby twórczo, kreatywnym być, to trzeba mieć polot i trzeba mieć wyobraźnię i trzeba mieć, posiadać logiczne myślenie. To znaczy Kasia była bardzo dobrą uczennicą, a szczególnie z plastyki. Miała ocenę najwyższą, czyli szóstkę. Kasia zajmowała, brała udział w różnych wystawach w muzeum, które były organizowane w Wałeckim i kiedyś zajęła pierwsze miejsce. Bardzo ładnie namalowała kompozycję rąk, chociaż to był pastisz, ale świetnie to pokazała.
Talent Katarzyny Aftyki oraz elastyczność do zleconych zadań docenia również pracodawca Katarzyny Aftyki. Dyrektor W C K szczególnie podkreśla pomysłowość i trzymanie się granic budżetu, jakie są na dekoracje wystaw.
To znaczy ja jestem bardzo zadowolona z pracy pani Kasi. Zawsze krąży taka właściwie opinia, że artyści są osobami, które nie dotrzymują terminów, które czekają na rozwój jakiejś weny twórczej. Pani Kasia, mimo że niewątpliwie jest artystką, to jeszcze ma taką cechę, którą bardzo cenię jako, jako pracodawca. Jest sumienna, obowiązkowa, jest bardzo pracowita, nie zawala terminów, wszystko robi na czas. W związku z tym y, talent plus właśnie ta pracowitość, punktualność, plus kreatywność, plus umiejętność zrobienia czegoś z niczego, no trudno, żebym nie powiedziała, że to współpraca bardzo dobra.
Słowa, że sztuką jest stworzyć kicz kontrolowany, wypowiedziała profesor od rysunku Katarzyny Aftyki. Pojęcie kiczu jest to coś, co udaje, naśladuje, chce się przypodobać komuś. Autorka nie chce się nikomu przypodobać, tworzy od serca, tak jak czuje.
Już, już dawno chciałam zrobić taką wystawę, ale jednak musiałam się zebrać na odwagę. I lepiej mi było na początku zrobić jakby taką, pierwsza moja wystawa to było me, była męskość, to było trochę dalekie ode mnie, jakby tylko moje, mój punkt widzenia. Teraz odważyłam się pokazać siebie innym i